Jesteśmy w Sosnowcu. Tam hałas, bo straszny hałas. Idziemy pod prąd, za mną jest budowa. Montowaną ścieżkę. Tutaj mamy bus pasy, tak. Budowa do stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc jeszcze potrwa. Tutaj mamy cała infrastruktura to chrzczenie ruchu albo jazda po buspasie, tak. Teraz że prawej nie mamy dopuszczenia do ruchu, po tej mamy. Po lewej mamy dworzec w Sosnowcu. Miał być ruch dopuszczony na buspasie, a nie jest. Mamy takie cudo jak to. Tam jest dworzec. Wiadomo, komfort nie jest najwyższy. Mógłbym jechać buspasem, ale to tak do końca też nie jest legalne jazda buspasem. Po prawej też dopiero się zaczyna w tamtym miejscu dopuszczenie ruchu. Ciekawe, że na takim kawałku można dopuścić ruch rowerowy, a na buspasie nie.
No ale jak widać, organizator stwierdził, że można dopuścić. No, bo kierowcy płakali, żeby były pasy rowerowe. Także tutaj mamy rowerzystę jadącego po buspasie. Prawidłowo w zasadzie. Tam po prawej się zaczyna infrastruktura. To legalnie przejedziemy, czy jedziemy dalej? Czy tutaj się przedostaniemy na drugą stronę? Zaraz. Przejdziemy przez torowisko. Kurwa. Prawoskręt. Tutaj mamy infrastrukturę z chodników. Zmieniam ścieżkę. Ciągłość. Nie ma krawężnika. Uwierzycie, nie ma krawężnika. Jest odgięcie, bo jest odgięcie. Nie po ścieżce. Idziemy tu. Ścieżka w osiedle tutaj biegnie. Tutaj cuda na kiju. <laughs> Tak. I tutaj. Lol. Musimy uważać. To jest zjazd kierowcy. Będą szybciej wykonywać niż dozwolone.
Tutaj mamy jakieś cuda. Widzę. O! O. Muszę sobie podjaśnić. Podjaśnimy, bo było za ciemno. Tu cień. To co było, żeśmy przyjechali, to jest tylko dziewięćdziesiąt cztery będzie. Jak to daleko biegnie. Zdaje się, że to jest ta na pętlę. Niestety nagrywam siedemset dwadzieścia tylko, bo się mi ścieżka nie zmieściło. Tutaj mamy wypożyczalnię rowerów. Też mamy buspasy. Tak, to jest ta główna ulica tutaj. Sobie potem pojadę drugą stroną, bo nie wiadomo, czy tutaj wjechać. Troszkę przyciśniemy. Różne ścieżki w parku. A! Tutaj mamy czarną szemszę. Znowu kwiatek w postaci. Widzimy, ciągłość jest. Jest kościół. Jest wszystko bez krawężniki są tak dane, a nie tu troszkę łuki są, ale tutaj można wszystko przeboleć. Mm-mm. Tutaj mamy wolne spod górkę.
Auta zaparkowane. Można w filmiku nakręcić bez pieszych na ścieżce, bo zawsze się jacyś... I tutaj mamy koniec. Tam jest chodnik. Dalej. Tu nie ma oznaczenia. Ale to zobaczymy. W sumie to, to potem nie wiadomo, czy to jest ścieżka, czy nie jest ścieżka. Dobra.